Gość Dnia Radia Żnin FM to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Dziś na temat drugiej rowerowej pielgrzymki ze Żnina na Jasną Górę, 27-29 maja. W tych dniach ta pielgrzymka się odbędzie, a na ten temat rozmawiać będziemy z organizatorem tego wydarzenia, nie kto inny ze mną w studio jak Marek Kozłowski. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Marku, zacznijmy od samego początku. Dlaczego już druga edycja? Skąd w ogóle taki pomysł na to? Bo to, że pan jeździ na co dzień, pan biega i bardzo sportowo się prowadzi, to już wiemy, o tym sobie porozmawialiśmy poza anteną. Natomiast dlaczego taka idea, dlaczego akurat kierunek Jasna Góra?
Pomysł zrodził się praktycznie 3 lata temu, kiedy pierwszy raz wpadliśmy na to z moim kolegą Filipem Łukomskim. 2 lata temu wdrożyliśmy ten pomysł, pojechaliśmy sami. Przetarliśmy szlak. W międzyczasie zostaliśmy przyjęci do parafialnej Rady Duszpasterskiej przy Kościele Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w Żninie. No i stąd zrodził się pomysł pielgrzymki, tak? A że Częstochowa jest takim miejscem, gdzie no każdy chociaż raz w swoim życiu powinien być, a tym bardziej może pojechać na rowerze, co jest myślę, że łatwiejsze niż pójść pieszo. Stąd zrodził się cały pomysł. No i rok temu go wdrożyliśmy, zebraliśmy pierwszą grupę, pojechaliśmy pierwszy raz, było bardzo fajnie, wszyscy wrócili zadowoleni, cało, zdrowo, natchnieni. No i w ten sposób pociągnęliśmy tą tradycję, już druga pielgrzymka w tym roku.
Mhm. Powiedzmy o trasie, mam tu na myśli, przez jakie miejscowości będą Państwo przejeżdżać, bo odległość ze Żnina do Częstochowy to każdy sobie w Google może sprawdzić, ale jaka jest trasa pielgrzymki, drugiej pielgrzymki rowerowej?
A trasa jest praktycznie niezmieniona. Jedziemy tą samą trasą, którą zaplanowaliśmy pierwszego roku. Jest to trasa, która pokrywa się tak naprawdę z trasą pielgrzymki pieszej, która udaje się ze Żnina, z Kościoła Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Trasa jest to, no, jak już pan wspomniał, 300 kilometrów, od razu tutaj sobie powiedzmy. Trasa prowadzi przez takie miejscowości jak Gąsawa, Mogilno, później z większych na trasie Licheń, Uniejów, objeżdżamy Bełchatów i takie okoliczne małe wioski, tak, które tutaj nie sposób wymienić, bo jest tego naprawdę kilkadziesiąt na trasie. Jedziemy takimi bocznymi raczej drogami, bo wiadomo, rowerami wolimy się nie pojawiać na głównych szlakach. No i do tej Częstochowy właśnie wjeżdżamy sobie tak, jak wchodzi pielgrzymka piesza.
Pielgrzymi pokonują średnio od 25 do 40 kilometrów dziennie, jeżeli mówimy o pielgrzymce pieszej, a tutaj lekko licząc, no stówka na dzień.
No troszeczkę więcej, tak, bo rozłożyliśmy to w taki sposób, żeby, że tak powiem, rozłożyć siły, czyli pierwszego dnia jedziemy tak naprawdę 130 km, drugiego dnia jedziemy 100 km, no i ten ostatni dzień, gdzie tak naprawdę pojawiają się pierwsze górki, bo jak wiadomo Częstochowa, no niestety lub stety leży na południu, więc jedziemy coraz bardziej pod górę, zostaje nam 70 km do przejechania.
Więcej. Mhm. Mhm.
W ten sposób całą trasę 300 km rozkładamy na takie trzy odcinki, mamy po drodze dwa noclegi.
Mówił pan o bocznych drogach. Jaki rower zabrać? Trekkingowy, górski, szosowy? <laughs>
Rower zdecydowanie trekkingowy ze względu na jakość tych dróg, tak?
Mhm.
To są drogi niby asfaltowe, tak? Ale tak naprawdę wiemy, jakie są w naszym kraju drogi główne, a możemy sobie wyobrazić, jak wyglądają te drogi boczne, więc są na tyle dziurawe, że raczej powinien być to rower trekkingowy, przynajmniej z przednią amortyzacją.
Mhm. Jedziemy, tak jak pan powiedział, 130 i ponad 100 km każdego dnia. Gdzie nocleg, gdzie będą się państwo zatrzymywać? Raz jeszcze przypomnę, drodzy słuchacze, 27-29 maja w tych dniach odbędzie się druga pielgrzymka rowerowa właśnie na Jasną Górę. Gdzie noclegi?
Noclegi mamy w tych samych miejscach co zwykle. Pierwszy nocleg jest to taka agroturystyka o nazwie Zakątek w miejscowości Tarnówka. Są to takie domki do wynajęcia po prostu i tam już się dogadaliśmy z właścicielką i cały czas z niej korzystamy z jej usług.
Mhm. Ile kilometrów od Żnina?
Jest to od kilometrów od Żnina 130.
Mhm. Czyli po pierwszym dniu, tak.
To jest dokładnie na tym 130 kilometrze, to jest pierwszy nocleg. Drugi nocleg jest to nocleg w miejscowości Grobla Kluki. Też już tam mamy zaprzyjaźnioną osobę, po prostu wynajmujemy też domki na takiej agroturystyce i jest to dystans 100 kilometrów od tego pierwszego miejsca.
Mhm. Mówiliśmy już o rowerach, jeszcze o rowerze będziemy mówić, chociażby w jaki sposób przygotować taki rower do tej trasy 300 km. Co ze sobą zabrać? Karimaty, śpiwory, wiadomo, odzież na przebranie w razie deszczu.
To znaczy my to mamy zorganizowane tak, że absolutnie nie zabieramy nic z rzeczy do spania, typu śpiwory, namioty, karimaty i tym podobne, tak? To wszystko mamy zapewnione, że tak powiem, w organizacji tej pielgrzymki, czyli na tych noclegach są normalne pokoje z wyposażeniem, z łóżkami, z pościelami.
Mhm. Tak.
Natomiast co należy zabrać? Należy zabrać na pewno ubrania na zmianę, ubrania, praktycznie cały przegląd, tak? Bo tak naprawdę na dystansie 300 km nie wiemy, jaką będziemy mieli pogodę. Możemy wyjeżdżać w upale, tak jak to było w zeszłym roku i jechać tak naprawdę przez 3 dni w totalnym upale, a możemy jechać też w deszczu, jak to miało miejsce na ostatniej pielgrzymce na Ledną Górę, tak?
Mhm. Z takich porad praktycznych raz jeszcze odwołam się do pielgrzymki pieszej. Pielgrzymka piesza zorganizowana jest w ten sposób, przynajmniej jak ja brałem udział, tak było, że torby pielgrzymów są wrzucane na samochody, a pielgrzymi po prostu idą. Jak jest w przypadku uczestników rowerowej pielgrzymki?
Jest dokładnie tak samo, tylko jedziemy rowerami.
Aha.
Torby i wszystkie bagaże są zabrane przez auto, którym jedzie serwisant. Dodatkowo zabieramy właśnie serwisanta do naprawy rowerów.
Świetnie.
W ten sposób nie mamy żadnych przestojów, wszystkie naprawy robimy na miejscu.
Pielgrzymi nie muszą aż tak pokutować, mogą sobie spokojnie jechać w komfortowych warunkach.
Korzystając z tego, że mam tutaj w studiu właśnie eksperta, rowerzysta zapalonego, organizatora, raz jeszcze, drodzy słuchacze, przypomnę, drugiej rowerowej pielgrzymki na Jasną Górę, to panie Marku, pytanie, jak przygotować rower do sezonu po zimie? Rower, który stał w garażu, na strychu, niekoniecznie ma taką ilość atmosfer w kołach, ile powinien. Co z nim zrobić, żeby się nadawał?
No właśnie, może zacznijmy faktycznie od tych kół, tak?
Aha.
Przede wszystkim sprawdzamy to ciśnienie, sprawdzamy jakość opon, sprawdzamy jakość dentek, no bo jest to coś, co niestety najczęściej się psuje na trasie. To jest podstawa, tak? Czyli właściwa ilość powietrza, właściwe opony niezdarte, niełyse, a ponadto wszystko przede wszystkim smarujemy i konserwujemy, czyli wszelkie możliwe połączenia, tak? Dodatkowo na pewno musi być to nasmarowany łańcuch, wtedy jedzie nam się o wiele przyjemniej, spokojnie, bezawaryjnie, a przede wszystkim mamy ten komfort, że możemy tylko jechać, nie musimy się zastanawiać, że jest coś uszkodzone.
Mhm.
To właściwie z takich porad podstawowych, bo jakieś zaawansowane serwisy czy coś takiego, to lepiej dać to komuś po prostu wyspecjalizowanemu.
Dojechaliśmy na miejsce, mamy za sobą te 300 kilometrów, co dalej?
300 kilometrów. Docieramy na Jasną Górę, tam spędzamy czas indywidualnie lub grupowo. Z reguły robimy tak, że mamy tam mszę zamówioną specjalnie dla nas. Jedzie z nami dodatkowo ksiądz, więc ten ksiądz z nami odprawia tą mszę. Po tej mszy udajemy się do autokaru. Autokar nas przywozi na miejsce. Bagaże i rowery też zostają przywiezione transportem do Żnina.
Mhm.
Urządziliśmy to tak, że jest to pielgrzymka ze Żnina do Częstochowy, a powrót jest właśnie autokarem.
Mhm, jasne, ta informacja mi umknęła przed chwilą. Panie Marku, przekonaliśmy słuchaczy, są zdecydowani, chcą wziąć udział, gdzie szukać informacji i gdzie się zgłaszać.
Informacji szukamy, no, najprościej byłoby chyba na Facebooku, tak w dzisiejszych czasach, na moim profilu. Ewentualnie dodatkowo, a właściwie są dwa numery do dyspozycji. Jest to mój numer telefonu Marek Kozłowski, numer 795 441 312 lub do mojego współorganizatora, do Filipa Łukomskiego 669 009 800.
Liczba uczestników jest jakoś limitowana, ograniczona?
To znaczy w tej chwili planujemy limit osobowy do 30 osób tak naprawdę, ale jesteśmy tak dogadani, że możemy zabrać jeszcze te kilka więcej.
Jakiś limit wieku, kto może wziąć udział, kto nie może wziąć udziału?
Nie, absolutnie nie. To znaczy się limit górna granica, nie ma takiej granicy, tak? Natomiast dolna, chcielibyśmy, żeby to były osoby pełnoletnie, ewentualnie mogą to być osoby po 15-16 lat, ale to już za zgodą opiekuna, tak?
Mhm. Oczywiście. Dobrze, teraz jeszcze zapraszamy i przypominamy na zakończenie rozmowy 27-29 maja, druga rowerowa pielgrzymka ze Żnina na Jasną Górę. Szczegółów szukajcie na Facebooku, a moim gościem był organizator Marek Kozłowski. Dziękuję za rozmowę.
Jeszcze może, jeżeli korzystając z chwilki, taka chwilowa reklama, tak?
Bardzo proszę.
<laughs> Chcieliśmy zaprosić serdecznie tych, którzy chcą udział wziąć w tej pielgrzymce, ewentualnie z nami pojeździć. Codziennie o godzinie 18 spotykamy się na Żnińskim Rynku i jeździmy sobie po te kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów. Zapraszam serdecznie.
Jaką trasą?
Jeździmy sobie tutaj po okolicznych trasach, czyli Żnin, Biskupin, Wenecja, ewentualnie na Słębowo w kierunku Damasławka, takie do 30-40 km dziennie.
Świetna sprawa. Zapraszamy, polecamy oczywiście, że tak. Jeśli chcecie mieć kamienne łydki, chcecie być wysportowani, mieć szczupłą sylwetkę, to oczywiście polecamy jazdę na rowerze wraz z Markiem Kozłowskim, organizatorem drugiej rowerowej pielgrzymki na Jasną Górę. To był gość dnia. Dziękuję za rozmowę raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Gość dnia Radia Żnin FM.